Zgodnie z zapowiedziami w niedzielne południe przedstawiciele i sympatycy Komitetu Obrony Demokracji znów pojawili się na Placu Solnym. Tym razem wrocławski K O D przyłączył się do świętowania tradycyjnych już walentynek.
Mamy dzisiaj imprezę małą, na luzie, z uśmiechem, trochę pół żartem, ale bardziej chcemy tutaj e, podkreślić to, że dalej istniejemy, dalej działamy e, i nie mamy jakiegoś parcia, żeby tu robić jakąś wielką rewolucję czy jakieś wielkie tłumy. Chcemy spokojnie e, świętować e, naszą miłość do demokracji, a temat dzisiaj jest ku temu idealny.
Chcemy, żeby ludzie nie zapomnieli. Chcemy, żeby mieli taki nawyk, że przychodzą na Plac Solny w weekend, żebyśmy wspólnie protestowali, a po drugie stwierdziliśmy, że tyle się dzieje, że trochę zabawy nikomu nie zaszkodzi. A powiem, co to jest święto miłości. My kochamy demokrację, więc naprawdę zależy nam na tym, żeby było więcej takiej narracji miłości w tym wszystkim.
Po prostu jesteśmy zakochani w demokracji i tak naprawdę zależy na tym, żeby ta demokracja była w Polsce i zawsze o nią dbamy. Dlatego jak dzisiaj święto miłości, to pierwsza rzecz, o której pomyśleliśmy, no to oczywiście walentynki i obchodzenie tej miłości do walentynek.
W programie znalazły się między innymi piosenki o miłości, występy artystyczne, a także konkursy.
Walentynki obchodzimy dzisiaj wesoło, tanecznie, taki mały folklor się zrobił, ale tak naprawdę na tym zależało, bo ludzie dzisiaj nie potrzebowali jakichś tutaj większych wieców, manifestacji, tylko po prostu, żeby ten dzień na spokojnie z muzyką spędzić razem z nami i pokazać swoją miłość do demokracji.
W ogóle za mało ludzi przychodzi, bo ulica moja, na której mieszkam, tylko przychodzę ja. Nikt, <laughs> nikt więcej. I, i ja walczyłam za czasów Solidarności. Zawsze byłam z, z, za tym, co jest prawdą. Nigdy, <laughs> nigdy nie popierałam kłamstwa łobuzów. Przychodzę tutaj codziennie, odkąd, odkąd K O D powstał. Tak, także, że, żeby wam tutaj nie przyszedł mąż, bo się źle czuje, ale, ale przychodziliśmy tutaj razem. I przychodzić będziemy do końca. Chciałabym, żeby zobaczyli, że, że to, co jest, jest, jest po prostu niedobre.
Walentynki K O D odbyły się również w innych miastach, między innymi w Warszawie czy Poznaniu. Przy okazji święta Komitet Obrony Demokracji zaprosił na kolejną manifestację, która odbędzie się dwudziestego siódmego lutego w Warszawie.
Love it's all you need.